Siema moje mordeczki kochane. Dzisiaj przyszedł do mnie dron marki Wingsland S sześć cztery K. cztery K to jest po prostu od nagrywania. Jeśli chodzi o drona, to jest to już model wycofany z produkcji. W ogóle chyba marka całkowicie upadła, także musicie się liczyć z tym przy ewentualnym zakupie. Parę z informacji z tyłu. dwieście trzydzieści gram, lightweight body design, trzynaście megapiksela, cztery K, Dual G P S, Follow Me funkcja, jakieś Android czy tam pilot. Nie wiem, co to znaczy. Jeszcze się wszystkiego dowiemy z informacji, jakie tutaj są na pudełku. Macie wingsland tech kropka com. Ta strona już chyba nie istnieje. Szkoda. Produkt od osiemnastu lat. Tutaj macie login i hasło do logowania się do systemu. Bateria tysiąc czterysta miliamperogodzin. Z tego co wiem, pakiet S, yy, S dwa jeden P, chociaż może jest tam więcej ogniw, nie wiem. Yy, kolor black. Macie kody E N, U P C i tak dalej, i tak dalej. Przejdźmy sobie do y, unboxingu już docelowego. Weźmiemy sobie folię, zerwiemy. Dobra. Pudełeczko magnetyczne, nie magnetyczne, magnetyczne. O, jest i dronik. Malutkie to to jest, ale wygląda jak milion dolarów. Tyle muszę przyznać. Wygląd bajer. Są też stopki. Myślałem, że stopek nie ma, ale jednak są w zestawie. Dwuśmigłowe, silniczki małe. No jak to w dronie.
I odpadła mi też folia z kamery, ale dobra, jak już to mamy ściągnięte, to nie będę montował. Jest też folia na samym dronie, ją sobie zostawimy, chociaż a propos tego to jeszcze zobaczymy. Dobra, drona obok. Patrzmy, co jest jeszcze w pudełku. Instrukcja oraz zestaw akcesoriów. Zapasowe śmigła. Super. Ładowarka do ogniw. Do ogniwa w sumie, bo tylko jedno jest. Certyfikat, że przeszedł test. Akumulator. Może ja sobie wyciągnę wszystko z tego. Niestety się nie da. Kabel U S B micro. Super śrubokręt. W ogóle nie widać, że jest śrubokrętem. W ogóle się nie wyróżnia. Element frezowany. Można sobie zawiesić jako ten bryloczek. Baterię na odwrót sobie weźmiemy. Musimy sprawdzić, czy bateria jest sprawna. Nie jest napuchnięta. To jest dobry znak. Pod wytłoczką nic nie ma. Przyklejona była do kartonu. To wyrwałem, ale to się nie ma czym przejmować. To może być fajny budżetowy dron w tych pieniądzach. Certyfikat Q C Pass Quality. Taka jakaś przekładka. Śmigła na pewno się przydadzą. Te są zresztą chyba czarne, jeśli dobrze widzę. Nie są przeźroczyste jak te z zestawu. Widać, prawda? Yy, dobra, a jeszcze przechodząc sobie tak. Yy, parę informacji safety use, to mi to nie jest potrzebne. Niby szybka instrukcja. Też nie będziemy się w to bawić. Yy, dronik się prezentuje naprawdę super. Zamontuję sobie tą baterię, zobaczymy, czy się coś zaświeci. O. Pytanie, jak się go uruchamia. To jest mój pierwszy dron tej marki, z którym mam do czynienia.
Gniazdo na kartę microSD. Gniazdo do ładowania prawdopodobnie albo do przesyłania danych, jeszcze tego nie wiem. Z drugiej strony nic nie ma. Są czujniki dźwiękowe chyba, o ile się dobrze nie mylę. Powiem tak, prezentuje się rewelacja. W sumie nawet w tym wygląda jak kamo, no ale... Yy, dobra, na ten moment to będzie wszystko. Na więcej filmików zapraszam za jakiś moment. Na razie ogarnę tego drona i będziemy, będę Wam przedstawiał jego funkcje. Zobaczycie sampla z nagrania. Yy, nie tylko na YouTubie, ale też go zuploaduję na swój dysk z, yy, z, albo z Google, albo z Microsoftu, bo mam dwa dyski online. Także zapraszam do następnych filmów. Trzymajcie się, hej!